To są takie właśnie fajne rzeczy, że jak tu się naciska, to patrzcie, tam coś chodzi, tutaj coś chodzi, tutaj coś. No, coś pięknego. Uruchamia się. Patrzcie, jakie to jest duże miasto, patrzcie.
Karuzela.
Tam jest
Karuzela się uruchamia.
O, widzicie tam, o, tutaj wiatrak. No ładnie bardzo tutaj jest zrobione wszystko. Tutaj jest ta statua wolności tak jakby. Ja nie mam tego zestawu, tylko po prostu pamiętam, bo ktoś tam właśnie ktoś układał. To pamiętam z tych odcinków różnych. O, tutaj pięknie, tutaj całe miasto, nie wiem. Tutaj co to? O, tutaj na przykład pociąg, czy nie? Patrzcie, ja teraz tu naciskam i pociąg jedzie. Dobra. No i to chyba by było, tak mi się wydaje, na tyle. O, tam jeszcze jest taki ładny... O jacie. Ale piękne, patrzcie na to. Nie, dobra, to już chyba by było na tyle. Tutaj różne gry są. O, tam się układa coś, Lego. No dobra, to by myślę było na tyle w tych odcinkach. Ja was żegnam, subskrybujcie i pa.